Zakończenie. Za oknem delikatny puch białego prześcieradła przykrył ziemię. Delikatny nalot śniegu ozdabiał ją niczym siwe włosy głowę starca. Wyglądało to tak, jakby ziemia się postarzała albo została namalowana pędzlem niewidzialnego malarza. Wigilia tego roku zapowiadała się wspaniale. Dziesięć stopni poniżej zera, suche i rześkie powietrze, wystrojone na tę okazję miasto, a w radio i telewizji festiwal nastrojowych kolęd. Kupiłem kilka drobnych prezentów dla moich współpracowników i spacerkiem przeszedłem się po ośnieżonej warszawskiej ulicy. Jak miło było słyszeć ten chrupiący pod podeszwami świeżutki śnieg i wdychać nozdrzami zapach prawdziwej zimy, jaką pamięta się wyłącznie z dzieciństwa. W biurze zastałem Pawła oraz Monikę, która ubrała małą choinkę i przygotowała stoliczek z kanapkami. Jak się czujesz, Pawle? Zapytałem, wieszając puchową kurtkę. Marzę o dorwaniu Arsena Lupina, rzekł poważnie, masując swoje chore kolano. Skoro nasza panna Krüger nim nie jest, to znaczy tylko jedno, a mianowicie, że sprawa nie jest do końca rozwiązana. Ktoś przecież jechał w tym Isuzu i nie na darmo znalazłem się w szpitalu. To fakt, przyznałem mu rację, ale może nie będzie więcej kradzieży. Mam taką nadzieję, rzekł bez przekonania. Monika wniosła na tacy herbatę. Za oknem płatki śniegu leniwie sypały się z nieba i poczułem się szczęśliwy. Znowu byliśmy w komplecie. Cali i zdrowi i nie musieliśmy narażać zdrowia i życia przez jakiegoś Arsena Lupina. Niemniej jednak niedawna listopadowa przygoda wciąż powracała niczym upiorne echo do naszej świadomości. W efekcie złodziejskiej działalności Arsena Lupina zasoby naszej kultury zostały pomniejszone o unikatowy inkunabuł Ars Minor Donatusa i wydaną po niemiecku Biblię tłumaczoną przez Marcina Lutra. Te dwie pozycje nie wypłynęły jak dotąd na żadnej aukcji w kraju i za granicą. Istniały obawy, że Arsène Lupin był włamywaczem kolekcjonerem i nigdy nie sprzeda starodruków. Nie napawało to optymizmem. Zawsze najbardziej obawialiśmy się złodziei kolekcjonerów, których jedynym motywem było posiadanie, a nie zysk. Na szczęście sprawa znalazła swój epilog w sądzie. Mafiozo i Degórecki zasiedli na ławie oskarżonych pod zarzutem próby zabójstwa i rabunku. Policja miała niezbity dowód w postaci nagrania na taśmie wideo momentu, w którym mafiozo wyciąga starodruk z fortepianu na trzecim piętrze Biblioteki Głównej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Za kratki powędrowali także Viper, Skorpion oraz dwaj studenci. Baturę obciążyły dodatkowe zeznania Vipera oraz pani redaktor Bojanowskiej, która swoją drogą napsuła nam w całej sprawie sporo krwi. Ta nieustępliwa młoda osóbka, pragnąca sławy w mediach, wciąż siedziała nam na karku, a to śledziła nas, a to wyciągała od komisarza Swady różne informacje na nasz temat. Zjawiała się z ekipą telewizyjną w najmniej oczekiwanym momencie, jakby znała każdy nasz krok albo miała wtyczkę w naszej grupie. Przyznam się, że w pewnym momencie podejrzewałem ją o to, że jest samym Arsenem Lupinem.
Sankcję sądową otrzymał również kuzyn jednego ze studentów, konserwator Stanisław Cień, który odegrał niemałą rolę w kradzieży Biblii. Warto w tym miejscu poświęcić kilka zdań Patrykowi Cieniowi i Stefanowi K. To oni bowiem rok wcześniej powołali do życia instytucję pod nazwą Arsène Lupin. W najdrobniejszych szczegółach zaplanowali włamanie do Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, Biblioteki Gdańskiej P A N oraz Biblioteki Głównej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Ale istniał ktoś inny znający ich plany. I ten ktoś sprzątnął im najpierw Biblię, a potem włamał się do Biblioteki Gdańskiej, kradnąc Ars Minor, aż wreszcie próbował wykiwać ich po raz kolejny w Toruniu. Jedynym, nikłym tropem prowadzącym do nowego Arsena Lupina była postać fałszywego historyka Raczyńskiego. Nie udało nam się jednak odnaleźć staruszka hazardzisty, który według Pawła mógł być nowym Lupinem. Nowy Arsène Lupin był dziwnym złodziejem, bo okradał innych złodziei. I chociaż w Toruniu poniósł klęskę, zupełnie nie wiedzieliśmy, czy nasza przygoda z włamywaczem dobiegła już końca. Teraz kilka słów o naszej pannie Gerdzie Krüger wel Marcie Schmidt, kapitanie policyjnego oddziału do zwalczania przestępstw na międzynarodowym rynku handlem dziełami sztuki. Jej misja w Polsce, wybrano właśnie ją, bo znała język polski, miała za zadanie ustalenie szlaku przerzutu dzieł sztuki z Polski do Niemiec. W tym celu musiała ona zyskać zaufanie polskich antykwariuszy i sfingować autentyczną transakcję. Dom aukcyjny Antikwa miał markę niezbyt uczciwej spółki, ale jak zwykle brakowało dowodów. Plan Marty Schmidt polegał na zwabieniu do Hamburga mafioza oraz Degóreckiego oraz postawieniu ich przed niemieckim sądem z dowodami ich przestępczej działalności, to jest kradzionymi starodrukami. To dlatego panna Krüger nie utrudniała szajce mafioza i Degóreckiego działalności, wszak mieli oni dostarczyć dowody swojej winy. Autentyczna wizytówka od Arsena Lupina doskonale pomogła Marcie uwiarygodnić odegranie roli agentki Krüger, ale i zaniepokoiła ją. Ktoś posługujący się tym pseudonimem był zagrożeniem dla jej misji, bo znał jej plany. Jakimże to sposobem? O wyjeździe do Warszawy fałszywej Krüger wiedziała tylko garstka osób z jej policyjnego dowództwa. To dlatego sekretarka Kinga nie wiedziała, że prawdziwa Krüger pozostała w Hamburgu. Panna Schmidt uważała zatem, że przeciek musiał nastąpić w Polsce. I to było jej kolejne zadanie – złapać Arsena Lupina. Tymczasem urabiała szajkę mafioza i Degóreckiego. Pamiętacie, jak Marta za wszelką cenę pragnęła, abym nie jechał do Gdańska? Chodziło oczywiście o spotkanie z mafiozem w Sopocie i nie chciała mieć w Trójmieście na karku mnie i Pawła jednocześnie. To była sprytna kobieta. Ot choćby rzucenie podejrzeń na Aldonę, że niby dziewuch czyha na naszą bazę danych. Albo fakt przyznania się Pawłowi do hazardu. Nie była wszak pewna, czy przypadkiem nie wiemy o jej wizytach w kasynie. Cóż prostszego, jak się do tego przyznać. Zgubił ją jednak kolejny drobiazg. To było w Toruniu, gdzie wyraziła fałszywe zainteresowanie metodą kradzieży stosowaną przez Arsena Lupina.
Skąd to przypuszczenie, że kradzieży dokona on w Bibliotece Głównej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika? To proste. Ona o tym wiedziała. Żal jej było co prawda inkunabułu, ale zgodnie z wytycznymi musiała chronić Degóreckiego, aby go później złapać. Strona niemiecka bardziej ufała swoim sądom niż naszym, więc prowadziła tę grę po swojemu. To był sprytny plan, choć nie do końca zgodny z międzynarodowymi konwencjami. Ta przebojowa kobieta obnażyła też naszą lekkomyślność i łatwowierność. Pokazała, jak łatwo można nas podejść i wmówić każdą bzdurę. Aha, i jeszcze jedno. To wszystko, co Marta Schmidt naopowiadała o sobie jako o Gerdzie Krüger, było prawdą. Prawdziwa panna Krüger właśnie taka była, zaś nasza fałszywa agentka przywłaszczyła sobie jej tożsamość. Zapytacie od razu, czemu nie przefarbowała się na brunetkę, jaką była prawdziwa Krüger? Skąd ta niezrozumiała lekkomyślność? Ano nie przypuszczała, że komukolwiek z nas przyjdzie do głowy to sprawdzić. No i wiedziała z mojego dossier, że mam słabość do blondynek. Monika podeszła do mnie z jakąś świąteczną kartką z życzeniami. To od panny Marty z Hamburga, rzekła z lekkim przekąsem. Zrobiła się z niej doprawdy miła osóbka. Monika miała rację. Życzenia od Marty Schmidt były urocze, ciepłe i autentyczne. Jak bardzo nie pasowały do poprzedniego wizerunku okropnej agentki. Znała już całą prawdę o mojej wizycie w Hamburgu. Okazało się, że jej przełożonych bardzo zaniepokoiło pojawienie się w hamburskim biurze tajemniczego wujka Helmuta, pytającego o agentkę Krüger. To wtedy po raz pierwszy chciano zabrać jej tę sprawę, ale moje milczenie w tej kwestii uśpiło ich czujność. Gdybym wtedy nagłośnił tę sprawę, panna Schmidt tego samego dnia odleciałaby do Niemiec. A tak nie wiedzieli, kto o nią pytał. Sądzili, że był to zapewne wysłannik polskiego antykwariusza albo Arsène Lupin. Panna Schmidt pozdrawia cały nasz departament i jako prezent gwiazdkowy przynosi dobrą nowinę, poinformowałem moich współpracowników, wczytując się w końcową treść kartki. Wyobraźcie sobie, że strona niemiecka zamierza przysłać nam pewną sumę pieniędzy przeznaczoną na ratowanie polskich zabytków w ramach rekompensaty za goszczenie panny kapitan. W ten sposób chcą zatuszować wybryki panny Schmidt w Polsce, dogadywał Paweł. Jakby na to nie patrzeć, to była ona kimś w rodzaju szpiega. Ale co się panu stało, szefie? Pytanie Pawła przywróciło mnie do rzeczywistości. Oto bowiem byłem pod silnym wrażeniem informacji podanej przez Niemkę w następnym akapicie. Nie mogłem uwierzyć w to, co przeczytałem, więc natychmiast podałem chłopakowi kartkę. Paweł wziął ją ode mnie i zaczął czytać. O co chodzi? Zainteresowała się Monika. Lada dzień możemy spodziewać się w naszym departamencie panny Krüger, wyjaśnił Paweł. Prawdziwej Gerdy Krüger. Strona niemiecka uzgodniła już wszelkie formalności z polskimi władzami w związku z operacją wymiany doświadczeń w zakresie ochrony dzieł sztuki. Marta Schmidt ostrzega. Uważajcie, prawdziwa Krüger to nie przelewki, nie to co ja. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Jest jeszcze dopisek dla pana Tomasza.
Zaproszenie na kawę wciąż aktualne, ale najpierw musi pan schwytać Arsena Lupina. Uśmiechnąłem się na wspomnienie niedawnej rozmowy przed hotelem Holiday Inn, w której proponowałem jej filiżankę kawy. Nie udało się wtedy, może uda się później, pomyślałem. A potem rozpoczęliśmy naszą biurową wigilię. Obejrzeliśmy prezenty, przełamaliśmy się opłatkiem i wypędziłem współpracowników do domu. Przez następny tydzień biuro miało być puste, aż do dnia drugiego stycznia, kiedy to mogliśmy się spodziewać przyjazdu z Niemiec panny Krüger. Przypomniałem sobie listopadowy wyjazd do Hamburga i postać kobiety spacerującej z jamnikiem na ulicy Samlandweg. Tak, to był potwór, nie kobieta. Otrząsnąłem się z ponurych myśli i przypomniałem sobie o opłatku u ministra. Już zamierzałem wyjść, gdy na ekranie niewłączonego przez sekretarkę komputera coś zamigotało. Zainteresowany zerknąłem tam i ujrzałem komunikat informujący o nadejściu nowej poczty elektronicznej. W pierwszej chwili nie wiedziałem, co zrobić i już chciałem wyciągnąć z gniazdka wtyczkę, gdy na szczęście przypomniałem sobie o notatkach zrobionych podczas wykładu dziewucha. Wyciągnąłem kajecik i krok po kroku zacząłem postępować według instrukcji. Dopiero po kwadransie udało mi się to zrobić. Po raz pierwszy w życiu odebrałem elektroniczną pocztę, ale zaraz moja euforia stopniała. Zjechałem na sam dół strony i odczytałem napisane drukowanymi literami życzenia. Wesołych i radosnych świąt. Niechaj ten egzemplarz inkunabułu znowu połączy nas. Arsène Lupin. Postscriptum. Proszę otworzyć załącznik. Zrobiłem to i zaraz na ekranie komputera pojawiło się zdjęcie przedstawiające tytułową stronę jakiegoś starodruku. Wytężyłem wzrok i odczytałem jego tytuł. Statuta Synodalia Wratislaviensia z tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego roku. Kolejny cenny inkunabuł, tym razem z wrocławskiego warsztatu Kaspra Eliana, a przechowywany w archiwum archidiecezji gnieźnieńskiej.